Halo?
Y, Halo, dzień dobry, czy ja dodzwoniłam się do jasnowidza?
Tak, słucham, z kim mam przyjemność?
Y, Jaśka, y, proszę pani, ja bym chciała, żeby pani przewidziała kilka kwestii.
Słucham, o jakie kwestie chodzi?
Y, chodzi o mojego syna.
Mhm, a o co konkretnie?
Y, może ja dam żonę, wie pani? Bo ona jest bardziej jakby świadoma wszystkiego. Jasia, trzymaj.
Y, halo, słyszy mnie pani?
Słyszę.
Janina Bąk, proszę pani, tutaj mąż zadzwonił, ale to ja chcę z panią rozmawiać. Y, chodzi o naszego syna.
Zamieniam się w słuch, o co chodzi?
To jest, proszę pani, Krzysztof.
Tak?
Y, on ma już dwadzieścia dziewięć lat, dziewięć trzy rocznik.
Mhm.
I my się martwimy, bo on jeszcze nigdy nie miał kobiety.
Mhm.
I czy mogłaby pani zobaczyć, y, gdzie leży problem i czy to się zmieni w najbliższym czasie?
Mhm. No oczywiście, nie ma problemu. Poproszę o imię syna i jego datę urodzenia.
Y, to jest Krzychu. I to jest szósty grudzień, dziewięćdziesiąty trzeci rok.
Tak? Mhm.
Mikołajki.
Mhm. Mhm. Mikołajski, dobrze. Dobrze, już sprawdzam sytuację. Proszę pan, panią o skupienie w miarę możliwości, o wyciszenie emocji.
E, tak. Skupiam się, wyciszam emocje.
Ja już, ja już tasuję karty, a pani za momencik przerwie mi tasowanie, mówiąc stop. Tasujemy.
Dobrze, startujemy?
Startujemy, ja już tasuję karty.
Dwieście złotych.
To niech pani tasuje.
Zachęci hahaha chyba.
Mhm.
Wyciszam się, moment, wyciszam się i... Hop, stop!
Dobrze, dziękuję. I poproszę o cztery liczby dowolne, od jednego do dwudziestu dwóch.
Eee, od jednego do dwudziestu dwóch.
Tak jest.
Trzy, pięć, dziewięć, dziewięć. Albo nie, bo się zmieniło.
Dobrze, już.
Zmieniło się. Trzy, sześć, jeden, cztery.
Dobrze, słucham.
Trzy, sześć, jeden, cztery.
Dobrze. Może być, już sprawdzamy.
No!
A tak a propos, to ma pani głos podobny do pana Meduzy z internetu, ale to może nie pan Meduza, tylko ktoś inny.
Nie. A kto to?
Ktoś, kto też sobie urządza tego rodzaju zabawy. Ale to bardzo przyjemne, miłe.
A to nie jest... Ale to nie jest zabawa, pani kochana.
Nie jest? Mhm.
Poważnie, no dzwonię, bo...
No dobrze, no modulator głosu i te sprawy, także myślę, że trochę nie udała wam się sztuczka, co?
Ale ja nie rozumiem, o co pani chodzi. No, ja dzwonię tu z mężem odnośnie syna, a pani jakieś modulacje i...
No, no tylko... Mhm, mhm.
i że my... Jak, jakaś e, meduza?
No dobrze, z kart wynika, że takiej osoby jak Krzysztof to nie ma, nie jest to osoba rzeczywista, więc tutaj nie pomogę tak naprawdę.
No jak, no... To ja go dam do telefonu, no jak nie rzeczywista?
No po prostu Krzychu nie istnieje, no.
No to co to jest kosmita? Krzysiu, trzymaj, masz panią, bo tu...
No nie wiem, być może.
Trzymaj, Krzysiu.
Halo?
Witam serdecznie.
Dzień dobry, Krzysztof Bąk.
Dzień dobry. Krzysztof Bąk, tak? No bardzo mi miło.
Mi również. No mama mówi, że tu jest jakiś problem w kartach.
No jest taki problem, że no, nie ma kogoś takiego jak pan Krzysztof Bąk, takiej osoby. I tutaj ewidentnie karty dają do zrozumienia.
No ale to jestem ja, to... Ja mogę pani przez kamerkę się pokazać, że ja istnieję.
Mhm. No niestety nie ma takiej możliwości.
No pani kochana, nie żartujmy.
Także nie mam wpływu na to, co karty pokazują.
Ale sztynks. No, to się podziało.
No niestety. Musicie zadzwonić do innego doradcy, może się nabierze.
No dobrze, do widzenia.